Jacek Sutryk pod ostrzałem, kontrowersje, referendum i zarzuty wobec prezydenta Wrocławia. Referendum w sprawie odwołania Sutryka. Stowarzyszenie S O S Wrocław zainicjowało referendum mające na celu odwołanie Jacka Sutryka z funkcji prezydenta Wrocławia. Zarzuty wobec prezydenta obejmują brak realizacji obietnic wyborczych, nepotyzm oraz niegospodarność. Aby referendum doszło do skutku, potrzeba czterdziestu sześciu tysięcy sześciuset czterdziestu sześciu podpisów, a termin ich zbierania mija dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Inicjatywa referendalna zyskała poparcie wielu organizacji i stowarzyszeń, które zarzucają Sutrykowi sprzeniewierzanie publicznych pieniędzy oraz brak transparentności w zarządzaniu miastem. Dwa. Collegium Humanum. Sutryk został oskarżony o współpracę z kontrowersyjną uczelnią Collegium Humanum. Prokuratura twierdzi, że w zamian za dyplom były rektor uczelni miał zarobić siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych jako doradca Wrocławskiego Parku Technologicznego. Sprawa ta wywołała burzliwą debatę publiczną, podkreślając napięcia między prezydentem a jego przeciwnikami. Kot Wrocek. Projekt Kot Wrocek miał promować Wrocław jako miasto przyjazne mieszkańcom i turystom. Krytycy zarzucają, że wydatki na kampanię były nieproporcjonalne do efektów, a sam projekt stał się symbolem niegospodarności władz miejskich. Mimo to zwolennicy wskazują na pozytywny wpływ kampanii na wizerunek miasta. Sutrykalia. Organizacja wydarzeń kulturalnych pod nazwą Sutrykalia wzbudziła kontrowersje ze względu na wysokie koszty i brak transparentności w finansowaniu. Krytycy twierdzą, że środki przeznaczone na Sutrykalia mogły zostać wykorzystane na bardziej potrzebne inwestycje miejskie. Zarządzanie Śląskiem Wrocław. Miasto przeznaczyło setki milionów złotych na wsparcie klubu piłkarskiego Śląsk Wrocław, który mimo to zmaga się z problemami finansowymi i sportowymi. Krytycy wskazują, że wydatki na klub są nieproporcjonalne do osiąganych wyników, co budzi pytania o efektywność zarządzania miejskimi funduszami. Styl zarządzania. Sutryk jest krytykowany za autorytarny styl zarządzania i brak dialogu z mieszkańcami. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku stracił niemal pięćdziesiąt tysięcy głosów w porównaniu z wyborami w dwa tysiące osiemnastym roku, co wskazuje na rosnące niezadowolenie wrocławian. Nepotyzm i korupcja. Przeciwnicy prezydenta zarzucają mu faworyzowanie bliskich współpracowników i brak transparentności w zarządzaniu miejskimi funduszami. Sprawa Collegium Humanum jest jednym z przykładów, które podkreślają te zarzuty. Reakcje mieszkańców. Opinie wrocławian są podzielone, część popiera działania Sutryka, wskazując na rozwój infrastruktury, inni krytykują go za brak realizacji obietnic i niegospodarność. Referendum w sprawie jego odwołania może stać się punktem zwrotnym w jego karierze politycznej. Wsparcie polityczne. Sutryk, związany z Koalicją Obywatelską, otrzymał wsparcie Donalda Tuska, co wzbudziło kontrowersje wśród lokalnych działaczy K O.
Krytycy wskazują, że wsparcie Tuska może być postrzegane jako próba ratowania wizerunku prezydenta. Przyszłość Sutryka. Wynik referendum, jeśli do niego dojdzie, może przesądzić o dalszej karierze politycznej prezydenta Wrocławia. Sprawa ta podkreśla głębokie podziały w polskiej polityce lokalnej. Podsumowanie. Jacek Sutryk znalazł się w trudnej sytuacji, w której musi zmierzyć się z zarzutami o niegospodarność, nepotyzm i brak realizacji obietnic wyborczych. Referendum w sprawie jego odwołania może stać się punktem zwrotnym w jego karierze politycznej. Wnioski. Polaryzacja opinii. Sprawa Sutryka pokazuje głębokie podziały wśród mieszkańców Wrocławia i w polskiej polityce lokalnej. Znaczenie transparentności. Zarzuty wobec prezydenta podkreślają potrzebę większej transparentności w zarządzaniu publicznymi funduszami. Polityczne konsekwencje. Wynik referendum może wpłynąć na przyszłość polityczną Sutryka oraz na postrzeganie Koalicji Obywatelskiej na Dolnym Śląsku. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.